Dzień dobry serdecznie. Jesteśmy już po drugim meczu towarzyskim w Stanach Zjednoczonych, gdzie Real Madryt zmienił się w towarzyskim meczu El Clasico z Barceloną, ale zanim przejdziemy do odcinka, to mam taką prośbę do Was. Pamiętajcie o hat-tricku mojego kanału, czyli sub, like, dzwoneczek i oczywiście komentarz pod filmem. I nie przedłużając, zaczynamy odcinek. A więc to spotkanie rozpoczęło się o pierwszej polskiego czasu i ta pierwsza połowa wyglądała w taki sposób, że no wiadomo było, jak ten mecz będzie wyglądał, czyli Barcelona będzie prowadziła grę, będzie grała swoją piłkę tiki-takę, a my będziemy czekać na dobre sytuacje, na dobre kontrataki. No i ten mecz trwał tylko <laughs> 13 minut. A dlaczego trwał tylko 13 minut na razie? No bo w 13 minucie sędzia przerwał spotkanie z powodu złych warunków atmosferycznych. Wiadomo, były mocne opady deszczu, były mocne, silne burze i ten mecz został przerwany do godziny 2:30. Tak, o 2:30 spotkanie zrobiliśmy i ten mecz zaczął się od nowa od 13 minuty. No i później były takie sytuacje, kiedy to Barca stwarzała zagrożenie pod naszą bramką. Wcześniej przed tą długą przerwą Barcelona miała rzut rożny w tych pierwszych minutach, kiedy to Courtois świetnie zaliczył kapitanom interwencję. Po tej przerwie to, kiedy zawodnicy wrócili na boisko, to Barca dalej cisła nas, była bardzo blisko, blisko bramki, ale jeszcze mieliśmy to szczęście, że Barcelona była nieskuteczna do momentu tylko, ale my też myśmy stwarzali sobie sytuację, na przykład świetna piłka od Brahima do Ardy Gülera i Arda Güler zdobył tą bramkę, ale no niestety był niewielki spalony, ale fakt faktem trzeba przyznać piękne przyjęcie piłki przez Ardę Gülera w stylu Zidana. No i co później się wydarzyło? Kiedy wydawało się, że naprawdę ten mecz, ta pierwsza połowa raczej zakończy się wynikiem 0-0, to niestety zrobiliśmy jeden poważny błąd w linii obrony, kiedy to poszło dośrodkowanie z lewej strony od Vilabre. Niestety piłka przeleciała przez linię naszej obrony. Militao nie zdążył do Lewandowskiego. Lewandowski zaliczył asystę i niestety Wiktor, niestety Wiktor w 42 minucie zdobył bramkę na 1-0 i do przerwy myśmy przegrywali 1-0 w tym spotkaniu. Druga połowa zaczęła się w taki sposób, że dalej przebieg gry był taki sam, to Barcelona miała więcej posiadania piłki, to Barca kontrolowała ten mecz, a myśmy skupiali się tak jak od początku tego spotkania na kontratakach. I niestety ta pechowa 54 minuta, kiedy w głupi sposób po raz drugi w tym meczu straciliśmy bramkę, kiedy Lewandowski świetnie zagrał na prawą stronę, tam niestety znowu Fran Garcia znowu źle się pogubił przy tym ustawieniu, niestety znowu nasza linia obrony została złamana i niestety znowu Wiktor zdobył drugą bramkę w tym meczu i zaliczył swój dublecik, a myśmy już przegrywali już 2-0. I naprawdę były te zmiany. Coś Ancelotti próbował zmieniać i tak dalej. Korygował ustawienie, szukaliśmy swoich szans, brakowało nam skuteczności, ale w 82 minucie udało się tą bramkę zdobyć na 2-1 i bramkę zdobył Nico Paz, także bardzo fajnie, że ten młody Argentyńczyk wszedł z ławki rezerwowej i dał nam tą bramkę na wagę 2-1. I gdzieś liczyłem w końcówce tego spotkania, że jak się uda się zdobyć tą bramkę na 2-2, a momentami naprawdę było blisko, żeby zdobyć tą bramkę na 2-2 i zakończyć mecz remisem i doprowadzić do rzutów karnych, to niestety to się nie udało. I przegraliśmy to spotkanie 2-1 z Barceloną. Kolejna porażka w towarzyskim El Clasico. I coś mamy pecha do tych towarzyskich meczów z Barceloną, bo zawsze kiedy gramy z Barceloną te towarzyskie mecze w Stanach Zjednoczonych, to zawsze mamy pecha i zawsze te mecze przegrywamy. Ale powtórzę, nie mam zamiaru tutaj nikogo krytykować, żadnego z naszych piłkarzy, Los Blancos, no bo tak jak już wcześniej wspominałem, to są tylko mecze towarzyskie. To są tylko mecze towarzyskie, które mają przygotować zespół do sezonu ligowego, do sezonu w europejskich pucharach i do meczu o Super Puchar Europy. To też są mecze, w których więcej szans mają się pokazywać młodzi zawodnicy, którzy dzięki tym sparingom mogą się pokazać się wielkiej publiczności, mogą się też pokazać się światu jako zawodnicy tych klubów i przede wszystkim te mecze towarzyskie służą też temu, Dlatego, żeby trenerzy spokojnie mogli poćwiczyć daną taktykę, dane ustawienie tego zespołu. I tak jak mówię, ja się tą porażką nie przejmuję, nie ma co się załamywać, nie ma co płakać, spokojnie, spokojnie. My tą Barcelonę spokojnie pokonamy w tych ważnych meczach, czyli La Liga, być może Liga Mistrzów i tak dalej, bo to są dla nas ważniejsze mecze, a takie mecze towarzyskie to jasno pokazują, że spokojnie, powoli trzeba wejść w sezon. Wiadomo, piłkarze też wrócili z wakacji, także spokojnie, spokojnie i naprawdę z tym naszym pięknym Realem będzie dobrze. A tak wygląda skład Realu Madryt. Tak wyglądał skład Realu Madryt na amerykańskie towarzyskie El Clasico, czyli Carlo Ancelotti ustawił taki skład. W bramce Courtois, na prawej obronie Lucas Vazquez, parę stoperów stanowili Rudiger z Militao, na lewej obronie grał Fran Garcia, w pomocy grał Ceballos, Marco Martin i kapitan Luka Modric i atak był taki sam jak w tym przegranym meczu towarzyskim z Milanem, czyli Brahim Diaz, Endrick, drugi mecz jego w barwach Realu Madryt w nieoficjalnym meczu i Arda Güler, który po raz kolejny w tym meczu z Barceloną udowodnił, że znów, tak jak w meczu z AC Milan, to dzisiaj w nocy Arda Güler w meczu z Barceloną był najlepszym piłkarzem Realu Madryt na boisku. I z ławki rezerwowej weszli Joan Martinez, Vinicius Junior, Jacob Muentos, Rafael Olabazor, Nico Paz, zdobywca bramki i Lorenzo Angulo Herrera. Także no jak widzicie, no Carlo Ancelotti dał tym młodym zawodnikom pograć w tym meczu. I to fajnie pokazuje, że w takich meczach towarzyskich przed sezonem warto stawiać na młodych, bo naprawdę no mamy też spore tam kłopoty z tą fabryką naszą, ale właśnie są takie, właśnie po to są te mecze towarzyskie, żeby tych młodych fajnie promować i naprawdę niektórzy młodzi nasi też fajnie się pokazują się w tych meczach. I co jeszcze do przebiegu spotkania, też fajnie fajną sytuację sobie stworzył Brahim Diaz, kiedy uderzył na bramkę Ter Stegena, ale no wiadomo, Ter Stegen obronił ten strzał. Tak a propos tego, że przypomniałem sobie o tej akcji. Ale tak jak mówię, no nie ma co się Madridistas przejmować. Spokojnie, to tylko mecz towarzyski. Nie ma co się przejmować tym, że przegraliśmy z Barceloną jakiś mało ważny mecz. To, co jest najważniejsze i powtórzę, mecz w La Liga to są najważniejsze mecze dla naszego zespołu, jeżeli chodzi o te prawdziwe, oficjalne mecze z Barceloną. No i na koniec tego tournée po Stanach 7 kwietnia 2024 roku o godzinie 1 w nocy rozegramy swój ostatni mecz towarzyski w Stanach, a rywalem będzie angielska Chelsea. Także jestem ciekawy tego meczu, czy Carlo wyjdzie takim samym atakiem jak w tych dwóch meczach, czy Carlo trochę pomyśli trochę, żeby trochę rotować tym składem, żeby jeszcze przyglądać się tym młodym, czy to Marco Martinowi, czy też pozostałym młodym zawodnikom, którzy też mają chrapkę na granie, ale wiadomo, że na pewno też od pierwszych minut nie wykluczam tego, że Vinicius się pojawi. Także ze spokojem czekamy na ten ostatni towarzyski mecz i zobaczymy, jaki będzie efekt końcowy tego spotkania. Najważniejsze jest to, żeby po tych meczach towarzyskich, po tym powrocie ze Stanów Zjednoczonych, po tych trzech meczach towarzyskich przed sezonem, ważne jest to, żeby piłkarze wrócili cali i zdrowi i bez kontuzji, no bo niestety też mamy dwa poważne urazy w czasie tego przygotowania do sezonu i to jest takie no zmartwienie, no bo wiadomo, no kontuzja to nie jest dobra rzecz, ale najważniejsze jest to, żeby fajnie, żeby chociaż wygrać jedno spotkanie towarzyskie, no bo to naprawdę motywuje piłkarzy do kolejnych meczów, bo naprawdę jeżeli pokonamy Chelsea w tym meczu towarzyskim, to naprawdę będzie dobra motywacja przed meczem o Super Puchar Europy na PGE Narodowym w Warszawie z Atalantą. Ja dziękuję Wam, Madridistas, za oglądanie. Pamiętajcie, żeby polajkować ten film, Żeby mój kanał miał te suby, lajki, dzwoneczki i komentarze, bo jeszcze raz poproszę o hat-trick mojego kanału, czyli sub, like, dzwoneczek i oczywiście komentarz pod filmem. Także zapraszam na mojego TikToka, że tam też są informacje na temat naszego Realu Madryt. A my widzimy się po meczu ostatnim towarzyskim Chelsea. Uno, dos, tres, Hala Madrid i nada más. Trzymajcie się ciepło i życzę Wam udanego, dobrego tygodnia i dobrej, fajnej, ciepłej niedzieli. Hala Madrid, cześć!